Cześć wszystkim. Dzisiaj trochę taki filmik pod tytułem Kiedy wreszcie dadzą nam rzeczy, które były na becie. Beta skończyła już się dawno, dawno temu, a niestety przynajmniej ja nie widziałem żadnych informacji, kiedy zostanie to wszystko dodane na P L A. Żeby nie było, tu są S S-y i filmy, więc nieraz tak nie będzie, że slack czy coś. Powiem tak, no ja już bym chciał się pobawić tym wszystkim, bo tak naprawdę, no kurczę, już jest taka totalna nuda, że to jest masakra. Nawet, że są te szkaty, Harvest Festival, to tak naprawdę już nie ma za bardzo co do roboty, bo to wszystko już było, jak dobrze sami wiecie. A to by było czymś nowym, co by dało zajęcie i możliwość expa do sto czwartego levelu, czyli nie marudzilibyście mnie cofnij zbroję, dla znaczy rzecz rozpro. Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że będziecie marudzić do G F u, na forum i tak dalej. Więc co tu dużo mówić. Do zobaczenia.